Staram się na przykład zostawiać sobie z każdego remontu, tak jak tutaj mam kawałek panela, jakieś kawałki czy płytek, czy paneli, opisywać je, wzorniki tkanin. No be-, bez wzorników nie wyobrażam sobie projektowania. Nasze projekty są projektami niskobudżetowymi, nie używamy bardzo drogich materiałów. Żeby te projekty nasze robiły wrażenie, to po prostu muszą być spójne. My nie możemy sobie pozwolić pójść do sklepu i kupić tam najdroższych rzeczy, bo wtedy projekt bardzo łatwo mm, zrobić.
Nawet zwykły garaż, który będzie z czterech betonowych ścian, może wyglądać pięknie, jak kupimy meble za dwieście tysięcy i kilka lamp, każde po kilkanaście tysięcy, tak? I to yy, jeszcze stanie, <laughs> tak, więc to można bardzo szybko uzyskać drogimi materiałami, dodatkami, natomiast jakby przy tego typu projektach, e, no tutaj jakby każdy grosz się, można powiedzieć, liczy i trzeba tutaj sobie radzić właśnie kolorami, strukturami, tym, co właśnie widzicie przed sobą.
Jeszcze stanie w nim Porsche sportowe. <laughs> Tak.
No bo tak jak wcześniej rozmawialiśmy, to siedemdziesięciometrowe mieszkanie, które wykończone zostało w tym standardzie, który widzicie, za kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych z pełnym wyposażeniem, więc trzeba było tutaj naprawdę też mocno kombinować strukturami właśnie i kolorami, żeby efekt końcowy, który mam nadzieję się podoba, uzyskać.